Dzień, w którym Lewandowski wszedł do historii, strzelając pięć goli w zaledwie dziewięć minut, był jednym z najbardziej niezwykłych wyczynów w historii futbolu. To zdarzyło się dwudziestego drugiego września dwa tysiące piętnastego roku w meczu między Bayernem Monachium a Wolfsburgiem w Bundeslidze. Drużyna prowadzona przez Pepa Guardiolę miała potężny skład, z gwiazdami takimi jak Neuer, Boateng, Vidal, Xabi Alonso, Müller i Robert Lewandowski, zawodnik zdolny do niezwykłych wyczynów, gdy jest zainspirowany. Z kolei Wolfsburg pod wodzą trenera Heckinga także posiadał dobrych zawodników, takich jak Luis Gustavo, Dante, Dost, Ricardo Rodriguez i ich główny zawodnik Julian Draxler. Wygranie tego meczu było ważne dla Bayernu, aby utrzymać się na czele ligi, a także okazją dla Lewandowskiego, by zaimponować światu swoją grą. Gdy sędzia dał sygnał do rozpoczęcia meczu, Lewandowski zaczął na ławce rezerwowych. Bayern pierwszy przypuścił atak, z Douglasem Costą odbierającym piłkę w ofensywie. Posunął się naprzód, przecinając środek, aby stworzyć przestrzeń w obronie przeciwnika i oddać strzał z dystansu. Jednak mimo śmiałej próby, strzał nie miał wystarczającej siły, co pozwoliło bramkarzowi rywala na łatwą obronę. Kilka minut później Bayern zdobył rzut wolny w ataku i Xabi Alonso ustawił się do jego wykonania. Gdy tylko sędzia dał znak, Xabi zdecydował się na strzał, który bardziej przypominał dośrodkowanie. Bramkarz przeciwnika bez trudu złapał piłkę, udaremniając próbę Bayernu. Z drugiej strony Draxler chciał pokazać swoje umiejętności. Około dziesiątej minuty niemiecki A S pokazał swoją technikę, stosując piękne zwody na Vidalu w środku pola i z precyzją podając piłkę. Vidal wydawał się niezadowolony z tego i w dwunastej minucie odpowiedział, rozpoczynając ofensywę dla Bayernu, minął obrońcę i zaryzykował strzał z dystansu. Jednak moc strzału była przesadzona, a piłka poszybowała wysoko nad poprzeczką. Kilka minut później Bayern zaatakował ponownie, tym razem Thomas Müller, ryzykując śmiałym strzałem z dystansu. Mimo że strzał był mocny, brakowało mu precyzji i piłka poszła bezpośrednio na aut, mijając linię końcową. W osiemnastej minucie Bayern nadal naciskał, z Douglasem Costą wykonującym piękną akcję, wymieniając podania z kolegą, otrzymując piłkę z powrotem i oddając strzał z dystansu. Ale bramkarz przeciwnika był więcej niż przygotowany i wykonał znakomitą obronę, zaprzeczając golu. Do tego momentu Bayern dominował w grze, ale Draxler zdecydował się wziąć sprawy w swoje ręce i pomóc swojej drużynie zmienić bieg gry. Hej kibicu! Zanim będziesz kontynuować oglądanie, pamiętaj, aby zasubskrybować kanał. Około dwudziestej piątej minuty Wolfsburg odzyskał posiadanie piłki w obronie i szybko rozpoczął kontratak długim strzałem do przodu. Następnie Draxler przyjął piłkę i wykazał swoje techniczne umiejętności, wysyłając doskonałe podanie lobem do Caligiuriego w polu karnym. Po mistrzowskim przyjęciu piłki Caligiuri nie tracił czasu i oddał niezwykle mocny i celny strzał w kierunku bramki.
Strzał był tak potężny, że przekroczył refleksy doświadczonego bramkarza Neuera, a piłka z siłą wpadła do siatki. Pierwszy gol Wolfsburga w meczu, dzięki mistrzowskiej asyście Draxlera, został efuznie świętowany przez zawodników, którzy teraz wygrywali z potężnym przeciwnikiem, jakim jest Bayern na Allianz Arena. Tymczasem Lewandowski nadal siedział na ławce rezerwowych, niecierpliwie oczekując na wejście do gry. W dwudziestej dziewiątej minucie Bayern próbował odpowiedzieć z Götze postępującym po lewej stronie i zręcznie wykonując piękny drybling, by przejść pierwszego obrońcę. Jednak inny obrońca przyszedł z mocniejszym wejściem i powalił go, popełniając faul. Xabi Alonso ustawił się do wykonania rzutu wolnego, wysyłając precyzyjne dośrodkowanie w pole karne. Obrona przeciwnika początkowo zdołała wybić piłkę, jednak odbicie trafiło prosto do Douglasa Costy. Nie wahał się i uderzył piłkę z pierwszego dotknięcia, strzelając mocny i celny strzał w kierunku bramki. Bramkarz Wolfsburga, będąc wyjątkowo czujnym, odpowiedział spektakularną obroną, wybijając piłkę daleko od zagrożenia. W trzydziestej drugiej minucie Wolfsburg odpowiedział z Draxlerem odbierającym piłkę na lewym skrzydle i ruszając do ataku. Przejechał piłką po ziemi, myląc obrońcę i tworząc przestrzeń do oddania strzału na bramkę. Mimo dobrej mocy i precyzji strzału, bramkarz Bayernu był dobrze ustawiony i wykonał pewną obronę. Presja meczu wyraźnie martwiła Guardiolę, który widział, jak jego zespół zmierza do porażki u siebie. Sytuacja skomplikowała się jeszcze bardziej w trzydziestej siódmej minucie, gdy bramkarz Wolfsburga rozpoczął szybki atak długim strzałem do przodu. Bramkarz Bayernu, Neuer, czujnie wyszedł z bramki, aby przechwycić piłkę. Jednak nie udało mu się jej kontrolować na środku boiska, zostawiając bramkę niezabezpieczoną. W tym krytycznym momencie Guilavogui dostrzegł doskonałą szansę i spróbował zuchwałego strzału z dalekiej odległości. Serce kibiców Bayernu zatrzymało się, gdy piłka trafiła w słupek i wyszła, ledwo unikając spektakularnego gola. Niedługo potem sędzia zagwizdał na początek drugiej połowy z Lewandowskim wreszcie wchodzącym do gry. Teraz, z polskim asem w grze, sytuacja miała się zmienić. Tuż po pięćdziesiątej minucie Bayern przeprowadził błyskawiczny atak z Müllerem posuwającym się prawą stroną. Pod intensywną presją udało mu się zachować posiadanie piłki, podając ją koledze, zanim pobiegł do pola karnego, aby otrzymać z powrotem podanie. Gdy dotarł do pola karnego, Müller odzyskał piłkę, ale szybko został rozbrojony przez obrońcę przeciwnika. Jednak piłka trafiła bezpośrednio pod nogi Lewandowskiego, który był strategicznie umiejscowiony. Jednym zdecydowanym dotknięciem skierował piłkę do bramki. Bramkarz przeciwnika został całkowicie zaskoczony sprytem Lewandowskiego i nie zdążył się odpowiednio ustawić do obrony, co skutkowało golem, który wstrząsnął siatką. Gol Lewandowskiego wywołał eksplozję radości zarówno jego, jak i kibiców, którzy wypełniali stadion, wiwatując na widok emocjonującego wyrównania. Lewandowski był zdeterminowany, by odwrócić losy meczu za wszelką cenę. Natychmiast po wznowieniu gry Bayern przechwycił podanie przeciwnika i rozpoczął spektakularny kontratak. Lewandowski, dowodzący atakiem, sprytnie stworzył przestrzeń między obrońcami i wystrzelił śmiałym strzałem z dystansu. Z niezwykłą precyzją piłka znalazła róg bramki, pozostawiając bramkarza przeciwnika bez szans na obronę.
Drugi gol Bayernu, zdobyty w tak krótkim czasie, sprawił, że stadion zatrzęsł się od radości. Kibice w ekstazie świętowali geniusz Lewandowskiego, który po wejściu na boisko szybko odwrócił losy meczu, wykazując wyjątkowe umiejętności i zabójczy instynkt przed bramką. Jego występ był błyskotliwy, podnosząc atmosferę gry do elektryzującego poziomu. Ale Lewandowski nie był jeszcze zadowolony. Chciał więcej. Gdy zegar zbliżał się do pięćdziesiątej czwartej minuty, Bayern zorganizował skoordynowany atak, rozpoczęty doskonałym podaniem Vidala do Mullera na linii ataku. Pod intensywną presją obrońców w polu karnym Muller zdołał podać piłkę do Götze po prawej stronie, który natychmiast przesłał ją do Lewandowskiego po lewej. Znajdując się sam na sam z bramkarzem, Lewandowski nie zawahał się i wystrzelił potężny strzał w kierunku bramki. Niestety piłka trafiła w słupek, ale na szczęście dla Lewandowskiego wróciła bezpośrednio do niego. Nie tracąc rytmu, spróbował kolejnego strzału, który bramkarz obronił, ale piłka uparcie wróciła ponownie. Z determinacją przy trzeciej próbie Lewandowski w końcu zdołał wpakować piłkę do siatki. W tym momencie stadion eksplodował z euforii. Zawodnicy rzucili się, by przytulić Lewandowskiego w szalonej celebracji, a nawet trener Pep Guardiola dołączył do radości. Hat-trick Lewandowskiego, osiągnięty w zaledwie cztery minuty, był niespotykanym wyczynem oznaczającym prawdziwie historyczny moment w futbolu. Ale Lewandowski chciał zapisać się w księdze rekordów. Zaledwie dwie minuty po trzecim golu, w pięćdziesiątej szóstej minucie, Bayern zorganizował kolejny niszczycielski atak. Douglas Costa eksplodował na lewym skrzydle, przekraczając przeciwników z oszałamiającą prędkością, tworząc wystarczająco dużo miejsca, aby wykonać precyzyjne dośrodkowanie do pola karnego. Wbrew wszelkim oczekiwaniom, Lewandowski, zawsze czujny i dobrze ustawiony, wykorzystał moment. Wyprzedził obrońców, odbierając dośrodkowanie i oddając strzał pierwszą piłką prosto w kierunku bramki. Strzał był tak piorunujący, że przewyższył refleksy bramkarza przeciwnika, znajdując drogę do siatki i zdobywając czwarty gol Lewandowskiego w meczu w niewiarygodnie krótkim czasie. Stadion zatrzęsł się od tego gola, tłum wybuchł absolutnym szaleństwem. Zawodnicy Bayernu pobiegli przytulić polskiego strzelca, wyrażając głęboką wdzięczność za posiadanie tak wyjątkowego talentu w swoim zespole. Nawet Arjen Robben, który oglądał mecz, nie mógł powstrzymać swojego podziwu i był widocznie pod wrażeniem spektakularnego występu Lewandowskiego, pokazu umiejętności i precyzji rzadko widzianych w futbolu. Po straceniu czterech goli, Wolfsburg zaczął dokonywać zmian, próbując uspokoić grę i zmniejszyć upokorzenie, którego doświadczali na boisku. Ale to nie pomogło, ponieważ gdy wydawało się, że Lewandowski już osiągnął niemożliwe, udowodnił, że niemożliwe nie istnieje. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie Bayern rozpoczął niszczycielski atak prawą stroną z Götze, który wykonał precyzyjne dośrodkowanie do pola karnego. Lewandowski w błysku czystego geniuszu i nieskazitelnego ustawienia był dokładnie w odpowiednim miejscu i czasie, aby przyjąć podanie i wykonać spektakularny wolej w kierunku bramki. Strzał był tak precyzyjny i mocny, że bramkarz Wolfsburga tylko mógł stać i obserwować, jak piłka opisuje doskonałą trajektorię, zanim osadziła się w kącie siatki, dając niesamowity gol. W tym momencie wszyscy obecni na stadionie oraz miliony oglądających na całym świecie byli oszołomieni.
zastanawiając się, jak możliwe jest, że jeden gracz osiągnął wyczyn zdobycia pięciu goli w zaledwie dziewięć minut gry. Wyraz twarzy trenera Pepa Guardioli odzwierciedlał niesamowitą mieszankę szczęścia i zdumienia, świadcząc, że nawet on nie mógł uwierzyć w wielkość osiągnięcia, którego był świadkiem. Po tych wszystkich golach Wolfsburg przyjął defensywną i agresywną strategię, głównie przeciwko Lewandowskiemu. W sześćdziesiątej piątej minucie ledwo dotknął piłki, a już został powstrzymany przez twardy faul. Lewandowski z kolei nadal chciał strzelać jeszcze więcej goli. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie ofensywna maszyna Bayernu ponownie ruszyła, tym razem atakując lewą stroną. Alaba z zręcznością otrzymał decydujące podanie w polu karnym i natychmiast wykonał strzał krzyżowy, wysyłając piłkę z powrotem do zamieszania w polu karnym. Lewandowski, zawsze strategicznie ustawiony, złapał podanie i bez chwili zwłoki oddał strzał pierwszą piłką, celując precyzyjnie w bramkę. Jednak moment chwały został przerwany przez dramatyczne wydarzenie. Obrońca Wolfsburga w akcji czystego instynktu zdołał zablokować strzał praktycznie na linii bramkowej, odmawiając Lewandowskiemu tego, co byłoby jego szóstym niesamowitym golem w meczu. Około siedemdziesiątej ósmej minuty Lewandowski miał kolejną szansę po tym, jak Bayern przechwycił błędne podanie obrony przeciwnika. Rozpoczynając kontratak, Müller wysłał piękną piłkę lobem do Lewandowskiego w polu karnym. Polski as szybko oddał mocny strzał w kierunku bramki. Jednak obrońca Wolfsburga, będący w wysokiej gotowości, zablokował strzał, udaremniając obiecującą akcję. Intensywność gry utrzymywała się aż do ostatniego gwizdka, a na koniec meczu Lewandowski został owacyjnie oklaskany jako wielki bohater meczu. Spektakularne wejście polskiego asa w drugiej połowie przy niekorzystnym wyniku dla Bayernu oraz jego niesamowita zdolność do odwrócenia losów meczu, strzelając pięć goli w zaledwie dziewięć minut, stanowi bezprecedensowy kamień milowy w futbolu. To historyczne osiągnięcie nie tylko zapewniło mu miejsce w Księdze Rekordów, ale również ustawiło standard, który może nigdy nie zostać przekroczony w Bundeslidze, stając się jednym z najbardziej pamiętnych występów w historii rozgrywek. Jeśli uważasz, że ten mecz był niesamowity, przygotuj się na jeszcze większe wrażenie z dnia, kiedy Barcelona zrealizowała jedną z najbardziej epickich zmian w historii Ligi Mistrzów przeciwko P S G. Chcesz wiedzieć, jak przebiegł ten historyczny moment? Kliknij wideo, które właśnie pojawiło się na Twoim ekranie i obejrzyj tę legendarną zmianę.